Rozpoczynamy z Jackiem kolejne wędkowanie. Tym razem generalnie ustawiliśmy się na feeder. W nocy było trochę zimno, ale zaczyna się robić piękna pogoda. Ryba oczkuje i myślimy, że coś z tego będzie.
Cześć, witamy wszystkich miłośników wędkarstwa, a zarazem sympatyków kanału Fishing Way Channel.
I niesympatyków jak zawsze również witamy.
Oczywiście, słuchajcie, jak widzicie, kolejny raz jestem z Jurkiem i znów jesteśmy na wodzie stojącej. Na tej, co ostatnio żeśmy łowili, tylko dzisiaj inne miejsce będziemy testować, inny obszar wody. Po prostu chcemy tą wodę poznać. A dlaczego na stojącej wody? No dlatego, że ostatnio u nas na południu były opady deszczu, rzeka wezbrała, miał być spinning. Cieszyłem się ze spinningu, niestety woda idzie podniesiona, brudna, nie da się łowić. Trzeba odczekać.
Ona, ona jest przede wszystkim brudna, wiecie, i niestety rybka nie bierze, koledzy próbują, myśmy próbowali, ale to nic nie daje.
No a dzisiaj, że jest piękna pogoda i tak ma być cały dzień, więc dzisiaj Jurek się chyba da przekonać na feder, nie wiem. <laughs> Czy się da?
Słuchajcie, ja zawsze mówię, nie? Co mi się najlepiej lubią? Ciepełko. Jak jest ciepełko, to już jest sukces.
Aha. Ty masz dzisiaj feder mieć.
Jak są rybki, to również jest zadowolenie. A dzisiaj zmieniamy trochę taktykę na to, co jest skuteczne. Jednak okazuje się, tak piszecie również w komentarzach, pisał nas kolega, który z nami dosyć koresponduje z naszej miejscowości, że muszę się zmienić i zejść ze starej metody. Chciałem to, nie robiliśmy też tego bez celu tak do końca, nie? Chciałem pokazać, że ta technika idzie do przodu, są nowe metody wędkowania, nowe zanęty i to je, zaczyna być bardziej skuteczne niż to, co jeszcze niedawno wydawało nam się dobre, dla które żeśmy wędkowali. Dwa lata, trzy lata temu był koszyczek jeszcze w miarę taki przyzwoity. Okazuje się, że jednak z federem pada.
Słuchajcie, no klasyk też jest skuteczny, tak? I metoda gruntowa też jest skuteczna, ale nowa metoda feder w Polsce jest to stosunkowo, można powiedzieć, że to jest nowy trend łowienia, tak? Bo myślę, że gdzieś około siedmiu, ośmiu lat na zachodzie szybciej, ale wtedy u nas jeszcze nie było. Dzisiaj są wyspecjalizowane sklepy, które się zajmują sprzętem typowo federowym. Tam są różnego rodzaju koszyczki i tak dalej, i tak dalej, sami wiecie. Także ta technika poszła fest do przodu. No a że jest to skuteczna metoda, bo ja też nie ukrywam, że nie oglądam innych filmów, oglądam tak samo jak i wy. No i po prostu przekonałem się do tej metody i na razie mi to idzie dobrze. Od dwóch lat dopiero się tym zajmuję, ale idzie. Dobra, my idziemy się rozpakować, bo żeśmy przyjechali. Zaraz wam pokażemy, co my tam mamy w samochodzie.
Pamię- pamiętacie jeszcze tak niedawno, jak wrócicie do zeszłorocznych nawet filmów, kiedy pierwszy raz powiedziałem, nie, że jeszcze trochę i będziemy potrzebowali ciężarówkę.
I to okazuje się, że na te zasiadki to coraz więcej tego sprzętu potrzebujemy, bo każdy mówi, a kupcie podbierak inny, bo musi być bardziej dla ryby przyjazny. A kupcie kołyskę, a kupcie czy matę, czy ten. I my tak pomału, wiecie, kompletujemy tego, bo naraz nie da się wszystkiego kupić.
Dobra, gościu, idziemy się rozładować.
Zobaczcie, te Jacka auto, już położone są siedzenia. Napakowali my tego już wczoraj, żeśmy się zaczęli pakować, bo dzisiaj nam było szkoda dnia.
Zobaczcie, co tu mamy. I Jurka sprzęt, jeden pokrowiec. Mój drugi pokrowiec. Będzie nosił teraz. Uff. Gumowce, Jurek, żebyśmy, żebyśmy nie byli uwaleni, ja też mam. Kołyska, kołyska do ryb. Kołyska, zobaczcie.
No i tak to będzie szło jeszcze przez jakiś czas.
Dokładnie. Torba, podstawowe rzeczy, jedzenie, picie i tak dalej, zanęty. Jak widzicie, wiadro do zanęcania, znaczy do mieszania, sito i tam jeszcze podbieraki, siedziska, wszystko. Także tylko mamy tyle, a może aż tyle. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale my tak.
Mata do wypuszczania rybek.
My tak mamy. Nie wiem, czy wy, ale my tak mamy.
I jeszcze pamiętajcie, waga jest potrzebna, stojak do wagi. I tak będziemy dalej wymieniali, ale już myślę, że dalej już nie będziemy was zanudzać.
Je... Ale, ale dalej to już się nie da, bo tak jak ty mówiłeś, ciężarówkę trzeba mieć, a my nie mamy, dysponuję tylko takim małym. <laughs>
I myśmy tu przyjechali tak gdzieś mak- maksymalnie, nie?
Na siedem, na siedem godzin tylko. Maksymalnie siedem godzin.
A co powiedzieć, jakbyśmy tak przyjechali na dwa trzy dni?
To nie wiem, gościu, no to nie wiem, czym pojedziemy. Chyba sobie wynajmiemy busa, bo inaczej, <laughs> inaczej się nie da. Dobra, tyle. Idziemy. Jurek tutaj przyciął rybkę pierwszą i holuje, panie. I holuje. I to będzie karpiszon nieduży. A idzie w mój zestaw. Już to mamy splątane, panie. Ale puściło. Nie puściło. <laughs> Już mnie plączesz. Ale nie da rady. Niżej ten kij, niżej to, to go wyciągniesz. Bo kurczę, a taki średniak.
Ale za to ładnie ubarwiony. Robi ładne młynki.
A za duży to nie jest, ale jest. I to się liczy.
Słuchajcie.
No. I jest Jurka. Rybka. I się kolega cieszy już, nie?
Ach, wiecie, ja, ja jestem zawsze zadowolony. Dopiero przed chwilką do Jacka mówię, popatrz, nikomu nie bierze, nie? Jacek mówi, no nie bierze. Ja mówię, że im nie bierze, to ja rozumiem, ale że mnie nie bierze, to nie bardzo byłem zadowolony z tego.
Dobra, idziemy do kołyski. <laughs> Jurka ochlapał. <laughs> Maluch. Ale nie... No, panie, weź go ładnie, pan.
Już. Powiem wam, to jest taki z, z klasy Brytan.
Czekaj, bo ja ci robię zdjęcie, fotę. Dobra, wypuszczamy ty.
Nie jest taki duży, ale jest.
Nie, taki... Taki...
Damy go do podbieraczka.
Średniaczek. <laughs> I, i, i chlapie, chlapie, masz też trochę, niech się ochlapie.
Gościu, spokojnie, troszeczkę spokojnie. Wiesz dlaczego chlapie? Bo jest ten miarka.
Bo mnie ostatnio też pochlapał i musiałem się czyścić.
Nie będę się powtarzał, wiecie, że inni chlapią, to ja rozumiem. <laughs> No, pomalutku, gościu. Ale nie w tą stronę, nie w tą stronę.
No. I, pro, i proszę, haraczy.
I odpłynął. No i, i, i widzicie, i mówią, że wędka gruntowa jest niedobra, nie? Ja tak tradycyjnie wędkuję, no ale muszę się uczciwie przyznać, dzisiaj modyfikacja poszła na, pod lekki feder. Koszyczki daliśmy federowe, przypony federowe i okazało się, że bierze.
Nie koszyczki federowe, panie kolego, tylko do metody. To jest różnica.
No, no, no ale to, no, no jest, no, no, ja to nazywam.
Bo koszyczek klasyczny też można założyć do federa. A tu trzeba mówić o metodzie.
No tak, ale no jest metoda.
Więc myśmy założyli wszystkie podajniki pod metodę, koszyczki do metody. I
Tak, taka jest prawda, Jacek precyzyjnie już to doprecyzował.
bo koszyczków jest różnych, chłopie tyle, że głowa boli.
Jest, no ale wiadomo.
No, dobra. Łowimy, panie.
Oby już więcej było teraz. Podpatrzymy tu Jacka, jak przygotowuje, zobaczcie.
Do podajnika trochę dam na, na spód.
Najpierw daje
Potem dam belsa. Przycisnę kciukiem. Tak to wygląda. Do tego daję dwumilimetrowy pelet.
troszeczkę, nie daje dużo.
Niedużo. I znowu zanęty do koszyka, do foremki. Jurek mnie tu filmuje i tylko zasłania mi mój feder następny.
No ja nie patrzę też na swój.
No, <laughs> także ja mu...
A wiecie, mamy doświadczenie z kijkiem i trochę jesteśmy przewrażliwieni.
Ale ja tu widzę, no i zobaczcie, jak fajnie wyszło. Także jak to się obsypie, to ten dumbbellsik tam sobie będzie tak fajnie mm, pracował i jest dobrze.
Pracował.
Tylko jeszcze rybka niech przyjdzie do tego i będzie git, jak się to mówi.
No i
Gitara. Jacek ma kijek ten do dwustu gram. Powiem wam zaraz, dlaczego wędkuję na taki kijek.
słuchajcie, no kupiłem, ktoś powie, że dwieście gram na wodę stojącą, że to jest dużo. No to może jest dużo, ale po prostu kupiłem z tego względu, że no jak wam mówiłem wcześniej, od zeszłego roku zacząłem sobie kompletować sprzęt. Sorry, ale obserwuję szczytówki, <laughs> bo w każdej chwili może być branie. Także dlatego wziąłem taki mocniejszy, bo ten mam do stu dwudziestu, ten mam do dwustu, jeszcze jeden mam do stu dziesięciu. Także mam trzy federy, wszystkie dwunastofuntowe, znaczy dwunastostopowe. Także to jest trzy sześćdziesiąt. Lubię tą długość, dłuższego nie kupuję. Lubię trzy sześćdziesiąt. A do stu dwudziestu, bo ten kijek po prostu wykorzystam na rzece również. To, tak on jest mocniejszy zdecydowanie. A tu na tym łowisku, na którym łowimy i na tej dużej wodzie, na której będziemy łowić. Także, że naprawdę tam są konkretne ryby i trzeba mieć...
No tam są ryby, trzeba liczyć takie piętnaście i ponad dwadzieścia kilogramów.
No zresztą, żeście sami widzieli.
I, i, i jesiotry.
Tak, te jesiotry główne.
Jeżeli ryba bierze większa, to po prostu no już zaczyna się, jak to mówią, jazda z kijkiem i lepiej jest mieć coś mocniejszego a niż takie lżejsze kijki, jak większość wędkuje na federze, bo to biorą takie pięćdziesiąt sześćdziesiąt gram w takim gdzieś pułapie, no do osiemdziesięciu.
No, a ten jest taki... No, ale tutaj mówię, tu można zastosować do tego już, jak się chce dalej rzucić, tak, coś cięższego, nie? Żeby nie przeciążać tego kiju. Do dwustu gram naprawdę jest, jest to fajny kijek. No także ja jestem zadowolony. To jest flagman i to jest flagman. Tutaj też jest flagman. No powiem wam tak, dacie za kijek trzysta dwadzieścia pięć złotych, chyba trzysta trzydzieści, powiedzmy góra trzysta pięćdziesiąt złotych plus kołowrotek. Jest to rozmiar pięć tysięcy. Też te trzysta pięćdziesiąt złotych trzeba, trzysta dwadzieścia, zależy w jakim sklepie. No ale to tak mówię, to siedem stów i naprawdę macie sprzęt już z takiej średniej.
Ten aku-, akurat kołowrotek nie ma tego bezpiecznego gumego fli-, gumowego fli-, y, klipsu, przepraszam, bo nie zapowietrzyłem się.
No to nie, nie ma gumowego klipa, ale no, ale no, ale tu normalnie ma ten, ale tu można, ja już sobie dokupiłem za niedługo. Dopiero zamówiłem, ma przyjść, to wymienię sobie tu na ten gumowy, bezpieczny klip i nie ma problemu i też będzie super. I potem
A jest to naprawdę wygoda ten gumowy, bo to przekonaliśmy, że jak już weźmie karpik taki trochę większy, to on po prostu się fajnie sam wypnie i nie ma takiego problemu, że nie trzeba się samemu siłować.
powiem wam, no w zeszłym roku żeście widzieli, jak ja ciągnąłem te jesiotry, bo Jurek nie mógł wędkować, wtedy był wyłączony, sam nagrywałem filmy, to nieraz się przekonałem, że jak mi jesiotr wziął, po prostu jak był odjazd, schodziło z klipu gumowego same, tylko pach, poszło i nic się nie działo, także mogłem operować tym kijem i te jesiotry udało mi się wszystkie wyjąć, które mi się powiesiły tam. Także spoko, nie? No. Dobra, zarzucam, bo czas ucieka.
A na kijek zobaczcie, jak on, oj, bo nie wiem, czy dobrze zauważysz, ale fajnie pracuje. Odległość Jacek ma na klipie zamontowaną. Teraz będzie żyłkę sobie spokojnie naciągał. Pokazujemy to dla tych, którzy po prostu chcieliby zacząć, spróbować na federze, bo wiadomo, ci co wędkują, to nie jest dla nich żadna nowość.
No właśnie, trzeba powoli naprężyć tą żyłkę, żeby się zatopiła, tak, szczytówka. I tu możecie dowoli, bo w każdym zestawie są po trzy szczytówki, tak? Do każdego federa z reguły są. Czasami jest i pięć, zależy jaki model. Ale to można dokupić, bo też końcówki, te szczytówki pasują. Ja tu mam założoną półtora uncji w tej chwili, na tym do stu dwudziestu, tam mam jedną uncjo, jeden, jedną uncjową na tamtym. Tylko że ten zdecydowanie jest bardziej taki półparabolik, a ten jest taki, ten jest mocniejszy, ten jest bardziej taka akcja szczytowa, tak? Ale też fajnie pod większą rybą się będzie uginał. No ale to głównie mówię po to, żeby na rzece też nim łowić. Na razie jeszcze nie łowiłem na rzece, bo, bo nie było okazji, ale myślę, że
No. A ten, widzicie, kołowrotek tutaj ma dwie rzeczy. On ma sta stałego klipsa metalowego, a z drugiej strony jest ten właśnie ten klips bezpieczny, tak zwany gumowy.
no to tak.
I on jest taki fajny przy, przy takim wędkowaniu. Dużo ułatwia, na, nawet dla tych, którzy na początkują, jest to takie przyjemniejsze.
No na pewno, bo po prostu jak wiecie, jak jest metalowy klip, a jak jest duża ryba, nie zdążycie z tego klipa zejść, nie odblokujecie tego żyłki, no to wam, no to zerwie wam zestaw żyłki.
No to zaczyna się problem.
O, o Jurka.
Będziemy kończyć wezwanie.
Jurek kolejne branie. Akurat żeśmy kurczę nagrywali i coś zagrało, jak żeście chyba słyszeli. <laughs> Musieliśmy skończyć i jest u ryby, ryba u Jurka. Następna.
Ale to nie jest coś dużego.
A to leszczyk może być?
O,
Może być leszczyk?
to jest coś bardzo delikatnego.
Albo, albo zeszło już.
Nie, nie jest coś małego takiego.
Nie, coś tam jest. A to leszczyk pewnie będzie. Nieduży. Albo jeszcze inna ryba. Ja cię kręcę, coś ty tam przyciął, chłopie. <laughs>
No to już jest brytanisko, bym powiedział.
Nie, weź, przestań z tym podbierakiem, bo chłopie.
No nie będę go męczył, wezmę go do podbieraczka na spokojnie, tak jak trzeba.
Ty, ty, ty.
Odczepię go.
To jest niemożliwe, że to wzięło, ty.
No, no. Wziął.
Ja cię kręcę, zobaczcie.
Normalnie Tarzan.
Na, na takiego dumbbellsa, zobaczcie, taki krąpik.
Dobra. O.
No i
No i tego Brytana.
jak Jurek mówi popularnie, Brytany to są. <laughs> No co?
Gosiu, spokojnie.
O, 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 o. Ale branie było. <laughs> I co? Myślałeś, że karp, nie?
No powiem wam, dziwne to takie było, bo tak, bączek ładnie poszedł do góry, nie? Organki zagrały i stanęły, a szytówka dalej drgała. No mówię, to coś nieprawdopodobnego takie jest, bo to albo jak duża ryba weźmie, no to ściągnie, nie?
No dokładnie.
No to było takie bardziej spławikowe do zabawy. Taka rybeczka, ale jest.
Ale panie, ryba, ryba to ryba, każda ryba cieszy.
Sztuka się liczy.
Dokładnie. Sztuk dwie już.
Dwie, nie dwie, ale nie są to jeszcze takie, jakbyśmy chcieli, bo to wiecie, nam zawsze apetyt rośnie, nie? Jak jedziemy, to żeby coś wzięło, nie? Jak weźmie, no to żeby...
No tak.
Jak weźmie pierwsza, no, no to teraz to już, już takie większe tylko chcemy, nie? A to niestety nie jest. Każdy dzień jest inny. Pogoda ma swoje wpływ. Dzisiaj byłby przymrozek w nocy, była minusowa temperatura, ale zaczynają ruszać się te rybki i to nas cieszy, bo na, to, na tym wszystkim polega.
No dokładnie. Dobra, zarzucaj, bo szkoda czasu. Słuchajcie, nareszcie mnie tu kolega punktuje. Najwyższy czas, bo zawsze mówi, tylko ty masz brania, a mi nic nie bierze. Kto ci te ryby zaczepia? A tobie dzisiaj kto zaczepia?
Mnie, mnie nikt nie zaczepia.
Jak nie? Ty mówisz, że, że jak ja mam brania, że mi ktoś zaczepia ryby.
Tak, tylko że ja dzisiaj troszeczkę inaczej podeszłem do tematu.
Nie no.
Posłuchałem kolegi.
No bo właśnie, właśnie, żeś mnie posłuchał. Czekaj, gdzie ta ryba jest, bo ją nie widzimy. Tylko nie, nie pójść mój zestaw, panie.
Nie, nie, nie puściłem.
Nie, to nie jest aż taki. A, taki średniak jak. Ale jest.
Taki jak poprzednio.
No. Taki jak poprzednio. Nie, no ciut większy bym powiedział. No ciężko tak samemu na takim krótkim. <laughs> Dobra, jest twój. I zobaczcie, Jurek następnego, ale to rocznikowo ten sam.
Powiem wam, że to normalnie takie Brytany zaczynają brać, że to głowa boli. Coraz mniejsze.
Tak, ale mnie punktuje gość dzisiaj.
Co to za punktowanie? Jacek jak łowił ostatnio, to były ryby, a dzisiaj to, to są takie malutkie, jak karasie.
Nie szkodzi, ale zawsze to ryba. Ile razy ci będę powtarzał.
Tak, odkażamy i, i wypuszczamy.
Odkażaj go i jedziemy z nim do wody. Popryskaj go. O, będzie cię chlapał, ja się odsunę, bo mi... Bo... <laughs> Odkaż go.
Dobra.
No. No i do podbieraczki do wody.
Do podbieraczka.
Będzie wygodnie będzie wtedy.
Bo nie będę go do siatki wkładał,
Nie, nie będziemy moczyć, bo, bo na to, to tam
bo to szkoda.
szkoda moczyć to na, na większe ryby, a na takie to to widzicie to. Ale, ale fajnie, że jest na.
Ładnie taki żółto ubarwiony, zobaczcie jaki on jest fajnie.
Jak cytrynka.
No, Gosiu, nie w tą stronę, my cię wypuszczamy, ale w drugą.
Jak cytryn. No. No, panie, nie bój się.
Bo my cię nie chcemy z powrotem.
No.
No i
No i jak widzicie, wędka gruntowa przerobiona, ale bierze.
w końcu się dałeś przekonać?
Dałem się przekonać do modyfikacji wędki gruntowej.
Będziesz mi... <laughs> Do, do...
Natomiast coś nie wiem, co się dzieje. Jestem zaskoczony, że federki na mnie biorą.
No tak.
Powinny prędzej brać jak ten. Brania są, nie? Ale nie możemy się wciąć.
Nie no, takie delikatne, ale dzisiaj może taki dzień. Pogoda wspaniała, przepiękna, słoneczna. Można się opalać, ja się już rozpłaszczyłem. Kurczę, tylko w samej koszuli siedzę i jest pięknie. Ale do wieczora jeszcze czasu jest trochę, także...
Myślimy, że coś z tego będzie jeszcze.
No, znaczy, ty już honor o, już masz uratowany, gościu.
Ale liczymy na, na coś więcej.
No oczywiście, że tak. Dobra, jedziemy z tym światem, bo szkoda czasu.
No zobaczcie, rybki się nam ruszyły. Jacek na swój feder do dwustu.
Coś tam się odpaliło. Przedtem Jurek mnie tu punktował, a w końcu udało i mi się trochę.
Ale wiecie, to tak punktował, punktował do czasu.
A...
Jacek czekał tylko, kiedy przyjdzie jego kolejka. Mówi, no, no przecież to jest niemożliwe, żeby mi nic nie brało.
Nie, no ja taki nie jestem. Ja tym wiesz, że no żartujemy oczywiście, ale...
Nie, wiecie, że my żartujemy sobie tego, tego, żebyście tego poważnie nie brali. Bo my nie rywalizujemy ze sobą. Trochę pośmiejemy się. Wiecie, trochę to muszą być jakieś żarty.
Dokładnie. To nie jest duży karp, ale ciut większy.
O, już go widać.
Nie, nie, chyba tak, nie, może ciut większy od tego poprzedniego, coś, co tobie się udało wyjąć, ale one, no, takie są.
No bo taki mały u mnie był, ale, ale jest. No, no co zrobimy? No takie biorą i nie mamy wpływu na to,
Biorę. Tak jak mówiłem, żeśmy obrali inny rejon tego zbiornika, żeby przetestować tą zanętę, czy tu się sprawdza i te dumbbellsy, i okazuje się, że, że również skuteczne, ale powiem wam, doszliśmy do wniosku jednego, że zdecydowanie dominuje tutaj dzisiaj żółty kolor, bo próbowaliśmy na różne inne kolory.
że są skuteczne jednak.
<laughs> Niestety nie było brań na żółte, tylko
Jak za zamiana na żółte, tak poszły. Jednak trzeba na bieżąco wyciągać wnioski z tego, co się dzieje.
tak, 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 dokładnie.
Troszkę kró- krótki jest, ale wziął.
Te sztyce są za krótkie. Trochę. Tak, tak, tak się ucz, gościu. Tak się ucz. Ale teraz plama.
Wsadzimy go tak. No i zaraz go wam pokażemy za chwilę. O, Jacek wyciąga.
Zobaczcie, jaka rybeczka jest. Troszeczkę przybliżymy. Jak zwykle. O, i zdjątko musi być. O, jest ładny.
Odkazimy gościa. No, patrzymy się na wędki, bo drugie... No.
U mnie coś tak cicho podjechał do góry i nie jesteśmy pewni z Jackiem, ale za chwilę sprawdzimy. No i teraz go do podbieraczka jak zwykle.
No to się wygodniej. Tylko do podbierania trochę. Mamy za krótkie te sztyce. Trzeba coś pomyśleć nad tymi sztycami, żeby to przedłużyć. Będzie się lepiej podbierać.
No, no niestety różnie to bywa. Trzeba korzystać z tego, co jest i też jest dobrze.
Pewnie, że tak.
No.
Dobra, rzucamy, bo coś...
No i kolega już jest zadowolony. Widzicie, dużo mu nigdy nie trzeba. Jest rybka, jest zadowolenie.
Ale... Pewnie, że tak. Ale ty dzisiaj jedziesz po bandzie fest, panie, idziesz. Jak na razie. Dobrze.
Zaznaczył, jak na razie, <laughs> wiecie, bo ma cały... Ja już tak kiedyś, wiecie, było, że ja miałem pięć, pamiętam, karpików złowionych, to było na dzień Wagarowicza. Mu i tak sobie myślę, no to gościu już mnie tym razem nie, za, nie załatwi, nie?
Nie dogonisz.
Ty wiecie, że on nie w całą godzinę, <laughs> czterdzieści parę minut doharatał i, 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 i powiem wam, zbieramy się, ale on mówi, no wędkę jeszcze na chwilę zostawimy, nie?
Ale sam...
Ja patrzę, a ta wędka jedzie. <laughs> I mówi...
Ale wtedy sam był, nie wierzyłem w to, że cię mogę dogonić, bo wiele czasu już nie zostało do końca łowienia, gdzieś godzina czasu.
On, on nie wierzył, tylko jeszcze mnie przegonił. <laughs>
To było do...
No i zobaczcie. Pomału będziemy kończyć wędkowanie na naszym łowisku. Ale pokażemy wam nową rzecz na nim. Zamiast namiotów można skorzystać z takiej budki noclegowej, że tak to nazwę, takiego kempingu. Jest to bezpłatne korzystanie. Nie jest to zamknięte, otwierasz, korzystasz. Spokojnie dwie, trzy osoby mogą przenocować, jak deszcz pada, albo posiedzieć. I tak kończymy z Jackiem dzisiejszy dzień. Trzeba powiedzieć, dosyć udany. I do zobaczenia nad wodą.
Słuchajcie, kończymy tą dzisiejszą naszą zasiadkę. Także Jurek jest bardzo zadowolony, wam powiem.
Słuchajcie, no jak można być niezadowolonym, jak rybki mi się wreszcie brały, nie? Posłuchałem mojego kolegi, mówi, daj se spokój, posłuchaj mnie. I powiem wam, że rybki brały.
Pokonał mnie dzisiaj. Także
Nie brały takie ładne jak ostatnio Jackowi, nie? Bo były wtedy fajne te karpiki. Dzisiaj troszeczkę były mniejsze i mniejsze rybki, te leszczyki i krąpiki, ale brały.
tak.
I to nas najbardziej cieszy.
No.
Pogoda nam dopisała.
Super pogoda. Także tutaj, słuchajcie, żeśmy usiedli znowu w innym miejscu, tak żeby przetestować nowy obszar wody na tym zbiorniku. Też metoda okazała się skuteczna, dała ryby. Oczywiście, tak jak Jurek mówi, chcemy te większe, ale na razie nie ma, ale na te większe też przyjdzie czas.
Słuchajcie, z okazji, że zbliżają się święta Wielkiej Nocy, chcemy Wam życzyć wszystkim zdrowych, spokojnych, radosnych świąt. Także mam nadzieję, że wszyscy będziemy zadowoleni, a po świętach mam nadzieję, że znów się spotkamy nad wodą. Jeżeli Wam się ten film spodobał, to oczywiście proszę dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał. No jak zwykle, do zobaczenia. Widzimy się nad wodą.
I wesołych świąt. Przede wszystkim w zdrowiu i wśród ludzi, którzy, którzy są dla Was najbliżsi.
Wesołych. Dokładnie. Trzymajcie się. Cześć Wam.
Cześć.